Siemanko, z tej strony Tekson, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 2019 na polskiej wsi. I co? W dzisiejszym odcinku lecimy siać rzepak w oreczkę, co my robili w poprzednim odcinku. Jak widzicie, uprawowo siewnym, po to chciałem uprawowo siewny też, ze względu na to, żeby siać sobie prosto w orkę. I co? Lecimy sobie. Zobaczymy, jak to pójdzie. Szczerze mówiąc, to przelecimy jeszcze tu po polu <clears throat> na tamtą farmę zatankować sobie, bo nie mam jeszcze zbiornika paliwa tu na tej farmie. A teraz zobaczyłem, że jest troszkę mało, więc by nam mogło braknąć. Jak widzicie, ciągnik wymyty, pługi wymyte, siewnik z agregatem brudny, umyję po siewach. Bo nie ma sensu przecież myć przed siewami, jak wjadę w pole i od razu się ubabrał, nie? Dobra, idealnie do pełna nie tankujemy, bo się będzie rozchlapywać. Korek nieszczelny. O, Holender, wyjedziemy? Wyjedziemy. Także co? Rzepak jest <clears throat> ustawiony. Włączamy siewnik, opuszczamy go, żeby już tu nic nie poknocić. Dajemy tak, tak i heja. Aha, może bym włączył jeszcze agregat właśnie, no. To też jest. Nic opuścić, jechać, a agregatu nie włączyć. I tutaj żem zrobił lipę, jak widzicie, bo żem nie dorobił skrajniaka sobie. Ale to nic nie przeszkadza, właśnie mamy agregat uprawowo-siewny. Więc to damy radę sobie zrobić. <clears throat> Jak widzicie, fajnie idzie to. Równa gleba się robi. Tutaj nie wiem, ile tu zostawiać. Jakoś tak, żeby potem się dało zasiać poprzeczniaka na dwa razy może. Dobra. Elegancko. Tutaj może bym sobie tak podprostował to troszkę. Bo jest krzywo jak w piździet. Dobra. Elegancko.
No. No i robota, powiem wam, takim teraz uprawowo-siewnym ma sens u mnie po orce. Jak widzicie. Teraz tak. Ciach. A może nie tak. Czas. O. I lecimy sobie. I elegancko to idzie, powiem wam. Jestem zadowolony, powiem szczerze. Oj, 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 żeby tutaj ładnie tutaj dosiać, bez omijaczków ten rzepak. Dobra. Nie wiem, czy tam już polecimy na całość. Chyba na całość. Nagrywa się w ogóle? Nagrywa się, bo tu fajna akcja teraz jest. Jeszcze u mnie nie było takiej akcji. Także wiecie, fajnie, żeby to się wszystko nagrało. Co nie? O kurde, jakżem tam krzywo zrobił. Masakra. Dobra. Powiem wam tak, tutaj tak zrobimy. Tutaj sobie podcofamy. Bo to teraz tutaj trzeba ładnie to tu zrobić. O, tak, tak, tak. Wyciągniemy tutaj aż. O. Teraz tutaj przycofamy. Ładnie nam tutaj zrobi ten upraw, ten brona aktywna. Dobra. Chyba teraz polecimy po prostu z tej strony. I tak, żeby sobie to wszystko tu teraz wyprostować, to nie wiem, czy nie puścić pracownika. Właśnie. O tak, o. Pojedzie czy nie pojedzie? Ładnie nam to prosto tu powinien przejechać. I tu będzie mały omijaczek chyba. Ale nic nie szkodzi. O, patrzcie się, jaką linię nam prostą tu rysuje. I teraz będzie elegancko szło. <clears throat> Rzepak mamy, także jest dobrze. Dobra, wyłączamy. Oj. B i V, B. Rzepak jest rzepak, żeby se zaraz nie podupić. Tak, roz. Miałem siać rzepak, a wyszło, że się pół pola było potem co innego. Także co? Jak tu się teraz... Dobra, mamy fajnie równo pole. Co, coś takiego? Będzie to szło w miarę bez omijaków? Zobaczymy. No może będzie to szło, chociaż pewnie za chwilę skoszę, przekoszę to. I nie będzie tak idealnie prosto, jak mi tu pracownik zrobił, ale myślę, że damy radę. Ile mamy? 6 minutek. Mamy już tu wyjechane poza cypel. Myślę, że to pójdzie dużo szybciej niż orka. Nie 40 minut, tylko jakieś 25, góra 30. Dobra. Bo to naprawdę fajnie, szybko idzie robota. Oj. Może jest trochę męczarni z orką, ale za to potem jak się na orkę wjedzie takim zestawem, od razu się Micha cieszy. Człowiek się męczył z orką, a tu teraz tak ekstra idzie robota. Także elegancko. A tego po kukurydzy jak będzie orka, to potem po tych polach to będzie miód sianie. Fajnie, fajnie idzie. Normalnie ekstra. Hop. Nawet nie ma sensu wyłączać wałka do nawracania nic, bo przecież jak to jest w górze, to obciążenia tam dużego jakiegoś nie robi, o nie? Dobra, i pyk. Fajnie idzie. No i takim zestawem w realu też bym mógł robić, o nie? To by kurde było miód robota. Sama przyjemność. Ale co tam. <clears throat> Jeszcze sobie tam pszenżyto zasiejemy. Co też była kukurydza. No bo tamtej kukurydzy też, co tam mi pracownik zaorał, widzieliście w poprzednim odcinku. Zrobimy tym zestawikiem. Pszenżyto zasiejemy. I będzie naprawdę ekstra. O. Zawsze skrajniaki sobie od razu objeżdżałem pole dookoła, ale tym zestawem fajnie nawet potem będzie skrajniaki sobie zrobić. Tak jak Bóg przykazał.
O, fajnie to wszystko tu widać po orce. Gdzie, co, dokąd, jak. Ale już widzę, że już zaczynam balansować. Pasowałby na jeden przejazd znowu pracownika puścić, by mi wyrównał, ale znowu nie przesadzajmy, nikt z tego strzelał nie będzie, nie? Dobra. Pyk. I cyk. Siewnik tak widzę, że tak jakby troszkę później reagował, nawet to jest fajnie dobrze zrobione, że tak nie reaguje od razu, no ale wiecie, trzeba dojść jeszcze do wprawy takim zestawem. Bo to ostatnio po orce nim nie siałem, bo to po kultywatorze to w ogóle nie miało sensu, nawet jak to było pole uprawione, żeby to ciągać. Ale teraz po orce widzę fajny sens tego. Fajnie spełnia rolę swoją. Jak widzicie. Naprawdę mi się podoba tym robota. O, jak widzicie, jak podczas jazdy zrobiłem, to to było tak opóźnione, że siewnik zaczął siać, jak mniej więcej już był na tym, co talerzówka już tak jakby ruszyła. No, brona. Także no spoko jest to zrobione, spoko. No i powiem wam, że no robota ubywa tym, kurwa mater. 11 minut, a my gdzie już są? Ze siewami. No powiem wam, no w porównaniu do orki to to jest miód robota. No jak podnoszę, to pierwsze brona przestaje robić, a potem siewnik znowu na odwrót. Jak widzicie, fajnie tu dosiało. Patrzcie się, cyk. Oj, teraz to nie zebrała się tak szesnastka. Tak trochę opóźniła się. No ale wiecie, o co chodzi. Najważniejsze, że wiecie, o co chodzi i że robota idzie luksus. Aż coś robić. Kurde, jeszcze jedno na to będzie nawóz i do żniw będzie pole czekało. Nie wiem, czy teraz na zimę jeszcze tutaj nawóz jakiś dać, czy na wiosnę. A na wiosnę to już będą duże, powyrastane rzepaki, będzie ciężko raczej, żeby tutaj czymś wjechać. Także raczej na zimę tu sypniemy dobrą dawkę, ścieżek nie mam, szkoda.
Ale w farmingu to... Chociaż w farmingu mógłbym się pobawić, tak? Ej, wiecie co wam powiem? Nie wiem, czy w tym nowym farmingu będą... Oj, omijaczek. Będą tam ścieżki dało się robić, czy nie. Jak się będzie tam dało ścieżki robić, to na pewno się zacznę bawić w nie. Jedź. Na pewno się zacznę w nie bawić, bo chciałem sobie popróbować. Nigdy w farmingu tak nie próbowałem takich ścieżek technologicznych. Trochę by się można było tam pobawić, powiem wam. No robota luksus. Jasny gwint. Fajnie, podoba mi się to. <clears throat> Teraz to chyba będę więcej tym zestawem siał. Aczkolwiek no mam w planach kupić ten siewnik właśnie do pszenżyta tam na siewy. Taki trochę większy. Ale trzymać dwa zestawy do siania też to tak trochę nie bardzo. No kurde, no nie wiem. Zobaczymy, zobaczymy. O, czemu nie jedziesz? No wszystko zobaczymy jeszcze w kolejnych odcinkach. I tutaj zasiejemy już ten rzepak. Nie wiem, czy tamto pole też zasiejemy, czy już se zasieję poza odcinkiem je. Rzepaku. Zobaczymy. <clears throat> Może poza odcinkiem sobie zasieję tam rzepak. Oj, troszkę w krzaki wjechałem, a niepotrzebnie, bo i tak będę skrajniak tu robił. A i tak, kurde, z przyzwyczajenia pchą się w te krzoki tak. Kurde. Za zły nałóg się pchać w te krzoki tak. O, i ładnie, chlas. Brona to zmęczyła. No, powiem wam, że można powiedzieć jak Szoko, że zestaw marzeń. W realu jakbym miał taki z tą szesnastką i to kurde. No ale co poradzić. W farmingu można sobie dużo rzeczy porobić, takich co w realu nie bardzo. Brak pieniążków. <clears throat> To jedno.
Brak ziemi, żeby się zapożyczyć, kredyty wziąć na takie zestawy, to drugie. Także wiecie, troszkę jest takich rzeczy, co brak czasu bo sam robię, także też nie mogę wydolić. Jest przerąbane. Dobra, pyk. O kurde, jak równiutko mi tu wychodzi, jak na GPS-ie. Ale teraz powiedziałem, to pewnie już nie będzie tak równiutko. O. A nie musi być to potem poprzeczniak normalnie ciachnie się i tyle. Nie musi być tam jakoś równo, nie? Na koniec się walnie poprzeczniaka dwa razy i tyle. I pole jest elegancko doprawione i zasiane. <clears throat> Ile mamy minutek? 16. Ja pierdzielę. 25 minut gdzieś i będzie pole zasiane. Już wszystko na tip-top. Tak mi się wydaje. Jasny gwint. No pyk, pyk. Elegancko. No wiecie, wcześniej taki zestaw na takich małych kawałeczkach, polach, to nie za bardzo mi był, bo też wiecie, to poprzeczniaki potem trzeba zrobić i coś tam, to ten. Teraz znowu też dużo trochę mam pól i też znowu ten zestaw tak troszkę już mały się wydaje. Także wiecie, no. Nie wiem, czy nie kupię fajnego siewnika. Co mam go już w sumie w farmingu już mam pobranego, ale to jeszcze nie jest ten, bo widziałem parę modeli tego typu siewników. No i nie wiem właśnie, nie wiem co robić. Zobaczymy w kolejnym odcinku, co wymyślę. <clears throat> No tak na dobrą sprawę to teraz przed zimą mi zostaną dwa pola pszenżyta do zasiania. Tak, takim zwykłym siewnikiem bym mógł, bo to po kukurydzy pszenżyto będę tym siał, bo tam jest orane. Także tym będę musiał tam wpadnąć.
Także no nie wiem, czy jest sens. No zobaczymy. Też nie wiem, czy siać kukurydzę w tym sezonie, mam tyle tej kiszonki. To powinno mi, kurde, no wystarczyć. Jeszcze jakieś krowy chyba sprzedałem. Bo żem tam patrzył i takie staruchy już sprzedałem. No ale teraz znowu większa obora jest i więcej będzie mogło młodych być. Także kurde, to wszystko tak jest. Nie za ciekawie. Sam nie wiem, co robić. A pyk. Nawrotka. A co to taki jakiś biały pasek? Idzie se przez pole, nie wiem, o co chodzi. Dobra, lecimy. Ładnie se lecimy, kurde. Petarda jest, jak tego dają. <clears throat> Dobra. Ciach. Oj, trochę przeciągłem nawet tym siewnikiem, ale to wszystko tutaj zaraz na poprzeczniaku będziemy przedosiewywać. No. A widzicie, tam coś nie doorałem. To i tak teraz tą broną przejdzie elegancko i zrobi. Tylko żeby te drzewa mi tam nie gawędziły. Jasny gwint, mam nadzieję, że nie będą gawędzić. Dobra. A no kurde, no nie wiem jak wam, ale mi się tak podoba ta robota. Czekajcie, czekajcie. Dobra. Cyk, cyk, cyk. Lecim. Lecim na Szczecin. No i zostanie jeszcze tu przy drzewach. Cyk, fuch. <clears throat> Dobre. O, pyk. Jeszcze tu se kawałek przeciągnę, że potem żeby mi tu tak ładnie wyszedł. Teraz już poprzeczniak i żeby go nie niszczyć. Także o. V i lecimy. Lecimy na dół. Cyk, fuch. O, o, o. Żeby tam za daleko nie wyjechać. Dobra. Dobra, cyk. Tym wjeżdżamy. Ciach. G opuszczamy. O, ładnie. I damy sobie pracownika, żeby mi tu pojechał prosto, jak bykiem strzelił. Oj, chyba nie zrobi mi tu omijaka, nie. I poprzeczniak ładnie prosty, na dwa razy zasiany. Trochę za szeroko nawet wziąłem go. Tu mi teraz ominie. Oj, nie rozparędzaj się tak. Dobra, tu mi nie dosiało. Tak ładnie chciałem zrobić, że aż za ładnie. Nie no, petarda, petarda. Dobra, teraz lecimy tu. Ej, bo tu mi... Patrzcie się, co się stało. Siewnik nie załapał. I się zrobiło mijaczek. Dobra. Petarda jak trza. O, i pyk. Chyba będę musiał przycofać, bo raczej tego nie wezmę na raz, chociaż. Chociaż, patrz, ta się, kurde, jeszcze idealnie na raz to wezmę. Normalnie petarda. Petarda jest z tym zestawem. Bardzo jestem <laughs> zadowolony z niego teraz, powiem wam. O, cyk. Tutaj se pojedziemy przy tych krzokach. A do góry puścimy sobie pracownika, żeby też nam ładnie tak równo zrobił i będzie picobello. I będzie ładnie pole wyglądało.
Dobra, cyk. Cyk. Normalnie pole bez żadnego omijaka, bez niczego, prosto, ładnie zasiane, normalnie. Powiem wam petarda, no petarda. Dobra, jeźdź pracownik. Zrób to w miarę ładnie, równo. Tutaj będzie to równo, czy nie będzie to równo? Ten siewnik tak bierze jakoś kantem dupy. Ale chyba. Dobra. Cyk, dojedzie już, o. B. Ale chyba musimy tutaj poza sianem przejechać, nie będziemy tam się pchać, wiecie. Na ulicę tamtego ruchu. Nie no, no to pole petarda mi wyszło rzepaku. Normalnie tak ładnie zasiane to jeszcze chyba nigdy nie miałem. Podoba mi się. Dobra. Wiecie, tu se tak delikatnie przejedziemy, wjedziemy najwyżej na pole. Chociaż, o, widzicie, już tam ktoś jedzie. Chociaż może się miniemy, o. Przepuścimy. Elegancko zjedziemy. Jak przystało na kulturę. No i teraz środeczkiem raz, dwa pykniemy. Dobra, cyk, fuch. W ogóle światła ja miałem włączone. Dobra, przejedziemy. Aha, no będziemy musieli sobie zatankować siewnik. To ja se w sumie poza odcinkiem już tam zasieję. Także co? W tym odcinku to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, jeżeli film się spodobał, nie zapomnij zostawić łapeczki w górę. No i zatrzymajcie się, cześć, do zobaczenia. Elo, strzałeczka.